Dzień dobry, mamy piąta czterdzieści siedem, dziesięć stopni tylko. <clears throat> Ja tu już kawka z moją przyprawą nieodzowną. <clears throat> Dzisiaj chyba jedziemy do kina z małym. A jeszcze wam coś pokażę. Co ja robię. Słuchajcie, co ja robię z, z wodą po gotowaniu buraków, bo gotowałam buraki i teraz będę je obierać i po prostu wkładać do słoików. Zostaje taka woda. Ona jest całkiem spoko, nie? Co ja robię? Troszeczkę ją redukuję na wolnym ogniu. Dodaję soli, jeżeli wcześniej nie były solone. Ciut cukru i octu. Jaki tam mam? Ja mam dużo tych swoich, więc dodaję swojego jabłkowego, czy śliwkowego, czy tam z winogron. Dodaję. Pieprz dodaję tutaj też. I e, gorące przelewam do słoików, przewracam do góry. Albo pasteryzuję, albo nie. <clears throat> Jeżeli zapasteryzuję te dziesięć minut, to to trochę dłużej postoi, a jak nie, to tylko przewracam do góry dnem i to takie weki powstają. I mamy bazę, jeżeli mamy na przykład zupę, gotujemy zupę, która ma nieładny kolor, taki nie, niewłaściwy, buraczkowy, to dodaję ten smak do zupy. Bo żal mi wyrzucić tego płynu, bo jeszcze się może przydać, nie? Ja już mam tak kilka zrobionych słoików i, i po prostu jak gotuję barszcz albo zupę taką warzywną, taki barszcz ukraiński, to dodaję właśnie to. I to się super sprawdza. I znowu mi... Proszę bardzo, byłam dzisiaj na górze, na strychu i przyniosłam to. A z ilu to dni? Z trzech. Przepiórek tam siedzi pięć i chyba dwa samce. No. Przepiórki na początku ładnie niosą. Całkiem duże jajeczka. I codziennie. Czasami się zdarza dwa dziennie, ale rzadko.
Kroję cukinię, kroję boczek i wszystko na raz. I tutaj mamy jeden kotek, drugi kotek i pieseczki. Pieseczek tam jeszcze jeden leży. Tak? Dobry boczek? Lubisz boczek? Lubisz boczuś? Lulu? Co? Już ciemno. I co jest? Czemu nie weszłaś? Nie możesz? Po co wychodzisz? Po co? Dasz mi się złapać? Ojej. Ty jesteś niedobra małpa. Chodź, chodź. Mam cię. Nie płacz, nie płacz. Wszystko dobrze. O! Weszła. Dobra. Nam, mam telefon na statywie i to jest bardzo ciekawe. Tak, pewnie. Zjedzcie mi nogi od statywu. Jeszcze tego brakowało. Jeszcze tego brakowało. Żmije. Teraz wam pokażę, jak jest. O Boże. One to wszystko. Słuchajcie, ja im czas zabijam takim sposobem. Już ciemno się robi, ja jeszcze tych selerów nie wykopałam. O, korują wszystko ładnie. Pokaż. Nie bij jej. Korują. Wszystko ładnie korują. E, takim czas zabijam, ale to, to, to nie wystarcza. A pokażę, jak, jaka mgła jest. Hmm. Ciekawe. Znowu muszę łatać. Taka mgła. Ojej. Jest dziesięć stopni, ale tak odczuwalne to z piętnaście. Tak jest całkiem przyjemnie. Idę ten seler wykopywać, bo noc mnie ciemna zastanie. To niech jeszcze posiedzą sobie.
I one mają dobre oczy, nie? Śmieszne. Co? Lafiryndo. Lafiryndo jedna. Niedobra jesteś. Ty wszystkie wy jesteście niedobre. Wszystkie. Zostaw mój statyw, wariatko. Nie rusz. O Boże, idę od nich. Idę, to już za dużo. O, tak ładnie korują. Tak ładnie korują. Czas spędzają na korowaniu. Ale jeszcze zdążą drzwi korować. Zdążą. Nie ma problemu. Białe kury jeszcze, jeszcze dzisiaj są. Patrzcie, jak korują. <laughs> O Boże. O, chyba muszę je wpuścić. Ech, światła tutaj nie ma, bo zepsuły. Zapraszam. Chodźcie. Jakieś pękate. Się najadły. Spróbuj wyjść! Spróbuj. Dobra. Idę spać. Już kurna, tak ciemno jest. Mam taki pojemnik. Takie mam selerki. Niczego sobie, nie? E, nie można sadzić koło tego buraka. Ten burak wszystko im zabrał. Wszystko i dlatego to tak wygląda, wiecie. E, burak liściowy. Były koło buraka liściowego. I to był chyba, chyba to był błąd. Podjaśnię może ten obraz, jak się da. To był błąd, słuchajcie, że on był koło tego buraka liściowego. Tego ładnego. No bo właśnie, właśnie tak to wygląda. O. Zawsze ten sąsiad jedzie, to te psy to tak ujadają, ja nie wiem. Malusi. Malusi.
Taki malutki. O, poczyścimy w domu. Dobra, bierzemy się jeszcze, bo jeszcze tego mam cały rządek. Chodzi mi o tego buraka, że nie sadzimy koło tego buraka, bo nieładne to wychodzi. Dobra. Już się tak ściemniło, że już muszę iść. Jeszcze mi trochę zostało, ale to muszę powykopywać. Te, co się udało mi wyjąć, to wyjęłam. Ech, na razie tyle, ale słuchajcie, ja jestem najbardziej zadowolona z tego, z tego zielonego, bo nic nie jest tak aromatyczne do rosołu jak to w zasadzie tak jak lubczyk jest. No, tak można porównać do lubczyku. Nie jest korzeń, nie jest taki, czy to bulwa w zasadzie, bulwa, bo nic nie jest takie aromatyczne jak zielone. Natka tego wymięka bulwa przy, przy tym, o tutaj taki jakiś większy. Ale zielonego mam sporo, to jeszcze nie koniec. Jestem ucieszona. Ususzę sobie, bo ja zawsze mam suszone też, wiecie. Sobie suszę. A teraz na tej leżance, na tym piecu to raz dwa wyschnie. Szpinak krwisty jeszcze mi rośnie. Jakieś buraczki wychodzą, to będzie do zjedzenia. I jeszcze mam pieczarek. Patrzę, że są zdrowe, bez robaków. Jeszcze są pieczarki u mnie. Zaraz je myję. Dzisiaj robię cukinię faszerowaną mięsem. I tutaj się podsmaża cebulka i takie, taką małą jeszcze cukinię znalazłam na krzaczku. I mała cukinia. Cebulka, mała cukinia. Zaraz będziemy mięso podsmażać tutaj i wrzucać wszystko do tego, bo mięso oddzielnie podsmażę. No, a tutaj wydrążyłam takie cukinie. Też miałam takie yy, nie za duże, więc trzeba je wykorzystać do tego. Wrzucamy pomidorki krojone. Tutaj już mięso nam się podsmaża.
Muszę zetrzeć czosnek na tarce, bo gdzieś mi się zgubił wyciskacz. Przyprawiam zioła prowansalskie. Mogłam iść do ogródka. Tam mam mnóstwo tych ziół. Jak widzicie, nie pomyślałam. Czosnek, dwa zęby. Później solę na koniec, bo to e, różnie bywa. Jak się jedno posoli, drugie posoli, się połączy, to później może być nie za ciekawie. O. No i mieszamy. To nam się tak trochę redukuje. Połączyłam. Teraz e, czekamy, aż to tak się zespoli w jedną masę. I zaraz wykładamy na cukinię, które troszeczkę posoliłam. One tak się trochę spociły, no bo pod wpływem soli ona zaraz puszcza sok. Nie? No. Także zaraz będziemy wykładać. Cukinię też trzeba posolić, bo to będzie wtedy bez smaku. Dobra, myślę, że już starczy. Doprawiłam jeszcze papryką, pieprzem. Jak ktoś lubi, to no w zasadzie można, można tutaj fantazjować na temat tego przepisu. Można kukurydzę dodać. Wszystko w zasadzie, prawda? I wykładam na... Yy, wyłączam. Muszę to, ojej. Wykładam na, do cukinii. Słuchajcie, wkładamy do piekarnika trzysta stopni i ja to przykrywam. Gdzieś miałam naczynie żaroodporne takie. Yy, przykrywka była, wiecie, yy, szklana. Tylko nie wiem, gdzieś mi zaginęła w akcji i muszę przykryć amelinium. Po prostu. Dobra, przykrywamy amelinium i wkładamy do piekarnika. Po prostu będziemy patrzeć, wiecie, będziemy patrzeć, jak to się tam ta sytuacja rozwija.
Yy, zaglądać tutaj, to musi być po prostu miękkie. Sprawdzać widelcem miękkie. Odsłaniamy i zasypujemy żółtym serem. I wkładamy też na jakieś pięć minut jeszcze. To się zrobiło takie piękne. Gdzie widelec? O! W sam raz. Nie może być takie za miękkie, bo będzie bełt. Posypujemy startym serem, jak użyjecie. Ja mam tutaj akurat goudę, ale jak użyjecie na przykład mozzarelli, to tak fajnie będzie się ciągnęło. I wstawiamy dosłownie na kilka minut. Trochę za mało sera tu. Dosłownie na kilka minut do, do piekarnika. Odkryte. Mamy to. Troszeczkę w piekarniku e, posiedziało. Serek piękny. Pietruszeczka z ogóreczka. I słuchajcie, zajadamy. Możemy sosem jakimś polać. Mm. Danie szybkie. Nie za dużo pracy wymaga, ale za to efektowne. Dla gości. Można gościom podać. Dzięki za oglądanie. Kto mnie nie subskrybuje, bo ja patrzyłam w te wszystkie, słuchajcie, te jakieś tam statystyki i praktycznie połowa ludzi, co mnie ogląda, to nie subskrybuje mnie. Także jeżeli Wam to nie wadzi, to proszę o subskrypcję.
Pokazałam Wam po przekrojeniu. Tak wygląda po przekrojeniu. I pamiętajcie, dobrze posolcie tą y, cukinię, bo będzie bez smaku.